Robię krótką przerwę. Robię krótką przerwę, bo podjechałem pod tunelem na drodze D trzydzieści trzy. No i teraz dalej, dalej tędy do przodu. Pogoda trzy stopnie i przewidywany deszcz i śnieg. No ale się jedzie. No. <laughs> W każdym razie w lesie dużo takich ludzi jest. No mniej może na rowerach, a więcej biega na piechotę. Dojechałem do skrzyżowania Carrefour de Madame. Eee, no, tutaj troszeczkę trzeba się przedrzeć na piechotę. No i tutaj skręcam w prawo, już niedaleko celu jestem. No jestem teraz jak w Bieszczadach. Pomyliłem się na ostatnim skrzyżowaniu, pomyliłem się i pojechałem nie tam gdzie trzeba, ale teraz zawróciłem, dojechałem do dobrej drogi. Także tutaj już jestem niedaleko celu. No, jestem u celu. Także tutaj jest trasa linii kolejowej. Tutaj tym pociągiem jeżdżę do roboty i właśnie zawsze zastanawiam się, co tutaj jest, skąd ta droga się bierze. No i teraz tutaj dojechałem. No właśnie tym pociągiem jeżdżę do roboty. Znaczy nie dokładnie, bo tutaj <laughs> akurat jechał pociąg dalekobieżny. No i tutaj są te dwie drogi, które dochodzą do torów. No tu króciutka ta, ten kawałek jest króciutki. To będę musiał się przejechać tutaj, żeby dojechać teraz bezpośrednio do torów. No i później powrót. No. No właśnie to był pociąg, którym jeżdżę do roboty. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze można w razie czego pod górę podjechać, no ale to już kiedy indziej. Tutaj jestem przy drugiej stronie, przy drugiej ścieżce, która dochodzi do torów. Termos się przyda przy tej temperaturze, to dobrze się napić czegoś ciepłego. Bo tutaj wyjazd z lasu jest tędy. No i tu można, tędy można pojechać do, do tego, do Allée Royale. No a tędy, tędy do domu zostało jeszcze pięć kilometrów. Także rower troszeczkę się ubrudził. No ale Ale wycieczka się udała. No na razie nie jest zakończona, no jeszcze pięć kilometrów zostało, no ale teraz już po, po ścieżkach rowerowych. Już teraz nie ma. No trochę, trochę się wywaliłem jednak w pewnym miejscu, ale no tak to bywa.